Eluwina, Eluwina! Eluwina to gówno ci daje. Najgorsza jest. Dobra, poruszamy nowy temacik. Yy, Stłuczki Wersow. Każdy mówi, że to jest wypadek, to jest niewinna stłuczka, gdzie nie wiem, kto zawinił. I to jest, mm, powinna być nowa stłuczka, jak widać. Będziecie mieli link w opisie. Wejdźcie w ten link, zobaczycie, jak to jest. Ja wam... To jest taki mały filmik, że powiedzieć, to nie clickbait. Nie wiem, parę chyba, parę godzin temu Wersow wrzuciła relację, że jest w domu, czyli jest git. Czyli zaraz będzie minutka, więc znikamy. Lajka. Ale proszę, jak ktoś ogląda to, który lubi właśnie ekipę, proszę nie idźcie w te ślady, że nie wymyślajcie, że niby nie żyje. To ja teraz mogę zaraz nagrać, że ekipa nie żyje, bo dom ekipy się spalił. I co? To nie... To nie warto, więc... Na razie.